Ponieważ zbliżają się wybory do samorządów i na prezydenta na tej jesieni, w związku z czym mam pytanie na początku. Czy to jest może miasto Ostrów Wielkopolski? Okręg wyborczy numer 10, Park Miejski? A państwo to wyborcy? W takim razie muszę powiedzieć, że macie przerąbane, a ja mam do was paskudny żal. Kandydowałem w waszym okręgu wyborczym w poprzednich wyborach i nie dostałem od was złamanego krzyżyka. Mogliście mnie wybrać, a nie wybraliście. W tym roku macie szansę, żeby się poprawić. Żeby nie było, prawda, niedomówień, to ja przygotowałem listy wyborcze w tym roku i w tym okręgu. Proszę, tu jest lista PO, żeby nie było niedomówień, na pierwszym miejscu w tej liście jestem ja. Następnie lista SLD. I tu na pierwszym miejscu na tej liście też jestem ja. I następna lista. Lista SLD. Na pierwszym miejscu ja. I na końcu lista PSL. I kto jest na pierwszym miejscu? Ja. Bo ja się swoich poglądów nie wstydzę. Komitety od 1 do 15. Wszędzie na pierwszym miejscu ja. Zatem wyborco, jeżeli chcesz, aby twoje dziecko nie oglądało japońskich kreskówek, głosuj na mnie, to z listy PiS. Jeżeli chcesz, aby twoje dziecko oglądało japońskie kreskówki, głosuj na mnie z listy SLD. Jeżeli chcesz, aby w twoim mieście policjanci czuli się bezpiecznie, głosuj na mnie z listy PO. Jeżeli chcesz, aby w twojej przychodni przyjmował doktor Burski, głosuj na mnie, to z listy PSL. Dlaczego? Związkom zawodowym obiecuję, że czasami się zablokuję. Znajomym obiecuję przetargi, które wygrywać będą tylko najlepsi z moich przyjaciół. Wszystkim, którzy mnie wybiorą, obiecuję, że po wyborach będą mogli mi skoczyć. Nie rób drugiemu, co tobie niemiło, to moje hasło wyborcze. I dlatego natychmiast po wybraniu mnie na prezydenta zlikwiduję w Ostrowie resztę przychodni dentystycznych, ponieważ biednym ludziom tam się sprawia ból i poniżenie, każąc im siedzieć z otwartą gębą. Tak Polak siedzieć nie powinien.
To ja wam mogę obiecać wszystko. Znacie mnie i wiecie, że mówię prawdę. Ludzie, czy ktoś obiecał wam więcej? Urodziłem się w Chrzanowie. Mieszkam w Sycowie. Pracuję w Jarocinie. Jeżdżę do Pleszewa i dlatego Ostrów jest mi taki bliski. Powiem bez ogródek, my Ostrowianie musimy trzymać się razem. Elementom napływowym z Kalisza, z Kalmierzyc, Odolanowa, Wysocka, jakiejś tam Twardej Góry mówimy zdecydowanie nie! Ostrowianie, głosujcie na mnie, a będzie wam jeszcze lepiej. Wiem, jaka jest trudna sytuacja w służbie zdrowia. I dlatego zaraz po wyborach dam podwyżki sobie i moim zastępcom, ponieważ tylko kompetentna służba zdrowia zależy od zdania dobrze opłacanej władzy. Wiem, jaka ciężka i złożona jest sytuacja pracowników oświaty. Dlatego natychmiast po wyborach zamienię swojego dziesięcioletniego Golfa na najnowsze Audi, a zaoszczędzone w ten sposób pieniądze przekażę na oświatę. Zwracam się do was, bezrobotni, moi drodzy bezrobotni. Nie pozwolę, aby ktokolwiek z was czuł się osamotniony. I dlatego dołożę starań, żeby było was coraz więcej. Szanowni Ostrowianie i Ostrowianki, moi konkurenci do fotela prezydenckiego to profesjonaliści. Ale moi drodzy, władza w rękach amatorów to jest niebezpieczeństwo. Natomiast władza w rękach profesjonalistów to jest profesjonalne niebezpieczeństwo. Drodzy Ostrowianie, jeżeli uważacie, że wszystko w waszym mieście jest złe, wybierzcie mnie, a zobaczycie, ile jeszcze można spieprzyć. Dziękuję za wysłuchanie i liczę na wasze głosy. A jako bonus obiecuję wam, że w Ostrowie zimą będzie śnieg, a nie plus 12.